Już niedługo zacznie urzędować i weterynarz, i specjalista od psiej urody, i wszyscy ci, którzy mają dla was prezenty, drodzy właściciele czworonogów. Będzie wyścig przez teren okupowany. Będzie wszystko to, co czworonogowi przydać się może i to wszystko dzisiaj będzie do dostania absolutnie w prezencie. I wymienić to wszystko na ekologiczne nagrody, sadzonki, drzewa, kwiaty, to wszystko dziś na 9. Festiwalu Recyklingu.
A tymczasem rzut oka na tutaj planszę do gry, czyli Ekopoli. I wiemy, że już mamy gotowe cztery drużyny, są z nami żółci. Gdzie są żółci?
Żółci! Halo żółci!
Gdzie są żółci?
O, jak jest ich dużo.
Są żółci? Gdzie są
Niebiescy będzie się śmiały, ale zaraz nabiorą energii.
telewizor to już
Kiedy koło pójdzie w ruch, oni będą im kręcić. Koło wskazuje liczbę pól, które zawodnicy pokonują idąc do przodu, nigdy w tył, a po drodze na planszy Ekopoli najróżniejsze konkurencje, najróżniejsze miejsca, które inwestując mogą zdobywać ekodukaty. A kto tych ekodukatów w finałowej rozgrywce będzie miał najwięcej, ten zdobywa pierwsze miejsce.
Zdobywa pierwsze miejsce, zdobywa również nagrody, ale nagrody przewidziane dla wszystkich drużyn, które będą brały udział w naszych zmaganiach w Ekopoli. Już za chwilę zaczynamy, w tej chwili trwa losowanie kolejności startu, czyli
Pierwszy.
out. Falstart jeszcze raz i wypada z gry.
A proszę Państwa, ci, którzy teraz... Niebiescy kręcą kołem, mają szansę na kolejne inwestycje, kolejne zakupy. I aż 12 pól do przodu. I teraz to pole wygląda strasznie dla drużyny czerwonych, żółtych i niebieskich, bo kto stanie na tym polu, będzie musiał...
Już tymczasem czerwoni kręcą kołem. 9 pól do przodu i marszowym krokiem czerwoni udają się w pierwszą podróż w tej odsłonie Ekopoli.
Śmiało, śmiało, jest tam do butów. Mnie dzisiaj ta sztuka się udała. Co kupujecie, kochani? Wypożycz...